Kochani bracia i siostry, w Chrystusie Panu, pierwszą sobotę pierwszego roku 2001 stajemy i wpatrzeni w nią, w Matkę Najświętszą, w tym szczególnym miejscu, gdzie wybrała to miejsce, Florencję koło Iłży, Iłżecką Florencję, to miejsce, które przygotowuje, mogę powiedzieć, święty Charbel, który wcześniej już budował tu swą pustelnię nową dla siebie. I dzisiaj tak wszyscy, którzy tu przybywamy, i wy, bracia i siostry, tu obecni jeszcze niektórzy, którzy mówicie, nie chce nam się wracać do domu. Chcemy nadal trwać tu na modlitwie, bo tej modlitwie tak bardzo nam potrzeba dzisiaj. Kochani bracia i siostry, to czas oczekiwania, ale przecież Boże Narodzenie już było. Ale my czekamy na coś dalej. Co będzie w tym roku? Czekamy, jakie będą te dni nowe. Dwa już minęły. I jacy my w tych dwóch dniach Nowego Roku jesteśmy? Czy myśmy zobaczyli siebie? Stało się coś z nami? Bracia i siostry, niektórzy myślą, ksiądz nie przyjdzie do domu, trzeba będzie pokropić samemu dom. Niektórzy myślą, po co mi ksiądz i to pokropienie domu? I różni rozmyślają, w jaki sposób ten mój dom oczyścić. Bo wielu wie, że w domu moim, wielu tak mówi, jest coś, co nas dręczy, co nas zniewala. I niektórzy kropią wodą święconą, solą egzorcyzmowaną. A jednak mówią, tu jest jakiś demon tak mocny, że nawet na to nie reaguje. Co się dzieje? Szukają niektórzy antychrysta. Chcą powiedzieć, że już jest wśród nas. Niektórzy już ogłaszają, będzie koniec. A ja mówię Tobie i wciąż sobie powtarzam. Tam jest Chrystus, gdzie jest miłość.
Tam, gdzie jest prawdziwa miłość, gdzie jest delikatność, gdzie jest spojrzenie na drugiego jak na siebie samego. Spójrz na drugiego jak na siebie samego. Jeśli tobie sprawia przykrość, to słowo nie używaj go więcej. Jeśli ktoś cię rani w taki właśnie sposób, jak ty potrafisz zranić, również nie czyń tego. Zacznij kochać, na nowo kochać, by każdy ten dzień był dniem większej miłości. Ile razy błogosławię młodych małżonków, zawsze później życzenia im składam. Życzę wam, aby wasza miłość była większa każdego dnia, każdego dnia większa do siebie. Abyście mogli kiedyś stanąć przed Bogiem, uwielbiać Go całą wieczność, bo On jest źródłem tej miłości. I życzę wam, aby każdy dzień tego roku był dniem większej miłości pośród was, w waszym domu. Nic nie jest w stanie uratować twojego domu. Żadna woda, żadna sól egzorcyzmowana, żadne obrazy, nic nie jest w stanie. Jeśli w twoim domu nie zrodzi się miłość, szatan przychodzi do domu. Tam, gdzie jest pokarm, którym się żywi, wystawiasz mu jak głodnym hienom tę twą nienawiść, to twoje ego, to twoje zapatrzenie w siebie, to twoje zawsze mam rację, to twoje brak przebaczenia, to twoja wciąż zazdrość, która cię gnębi, to twój chęć, by podsycić, by podzielić, by namówić przeciwko drugiemu, by wciąż działać Aby innych ukazać, że są gorsi od ciebie, że ty jesteś taka święta i święty. Oto jest pokarm, jak dla hien. Ale to przychodzi wilk czy lew. Szatan wejdzie do ciebie. Nic cię nie uratuje. A gdy antychryst przyjdzie, to powie: witam cię, moje dziecko. Chcesz, by w tobie się rodził Chrystus? Chcesz, by On tam był? Musisz więcej kochać każdego dnia. To wymaga. To nie znaczy, że nie popełnimy błędów. Nie znaczy, że nie upadniemy w naszej ludzkiej słabości. Ale pierwsze musimy przed Bogiem stanąć i powiedzieć: oto ja, słaby i grzeszny. Pokornie w moim sercu wołam do Ciebie, Boże, przemieniaj moje serce. Ja chcę naprawdę kochać więcej. Chcę więcej przebaczyć. Ja zatelefonuję teraz. Boże, gdy zaczynamy Eucharystię, trzeba by było ludziom w kościołach może podać te telefony. Pozwolić im, zadzwońcie teraz. Nim powiemy, spowiadam się Bogu. Zatelefonuj teraz do tego, komu wysłałeś piękne życzenia, nalepkę wkleiłeś wesołych świąt, a tyle czujesz dalej do niego niechęci. A tyle tobie jest dalej zawiści i zazdrości. Może trzeba by było rozdać te telefony i powiedzieć: zadzwoń teraz do tych. Codziennie do jednego przed wejściem na Eucharystię. Do kogo myślisz, że cierpi z twego powodu? Trudna ta mowa. Powiecie, cóż to na początku roku takie rekolekcje? Jakie tam rekolekcje? Po prostu Pan Bóg mówi do nas: nie żartujcie sobie z mojej miłości. Nie żartujcie sobie, że poświętujecie na moich urodzinach, a po urodzinach zgasicie lampki i zaczniecie znowu tańczyć wokół cielca, którego sobie tworzycie dzień po dniu.
Tego zapatrzenia w siebie, w swoje tylko racje i tylko dla siebie, i by więcej mieć, aniżeli być. Bracia i siostry, szukacie antychrysta. Rodzi się nie jeden taki antychryst w różnym ubranku, świeckim, a czasem i duchownym. Bo jeśli nie ma miłości pokornej, to kimże ten człowiek jest? Ja wiem, wszyscy jesteśmy słabi. Wszyscy jesteśmy grzeszni. Kto jest bez grzechu, niech rzuci kamień. Niech rzuci kamieniem. Nikt nie miał odwagi, gdyż mówił do nich Bóg. A ja tobie mówię, a ty nie chcesz posłuchać. Niech sobie mówią, ja i tak rzucę. Pan Bóg mnie usprawiedliwi. Walczę dla Niego w duchu posłuszeństwa, w duchu ofiarowania się, w tej nowej krucjacie. Jak nieraz patrzę na chrześcijan katolików, którzy z tak wielkim zatrzewieniem, z tak wielką złością reagują jeden przeciw drugiemu. Oni by się dobrze znaleźli w czasach walki krucjat. Zarzynaliby innych i robiliby znak krzyża. Krzyżacy. Gott mit uns. Bóg z nami. Mieli żołnierze esesmańscy napisane na pasach. Można wiele usprawiedliwić. Można wiele chcieć usprawiedliwić. Ale nigdzie nie znajdziesz usprawiedliwienia na to, że przestałeś kochać. Bo Bóg jest miłością. Jeśli wierzysz. Amen.